Słuchajcie, jeżeli chodzi o Donalda Trumpa, to ja go kiedyś w niego wierzyłem, ponieważ miał kilka fajnych pomysłów, na przykład przełożenia ubezpieczeń medycznych, zdrowotnych z poziomu ogólnego na stanowy w większym stopniu niż dotychczas, że wszystkie stany mogły konkurować ze wszystkimi, żeby człowiek z jednego stanu mógł się freely ubezpieczać w ubezpieczalni w innym stanie. Kilka pomysłów na frackingi w miejscach, gdzie jest mało przyrody, która może być zagrożona, żeby wydobywać gaz frackingowy, żeby upraszczać pewne różne rzeczy. Dużo mi się rzeczy u Trumpa podobało, takie trochę nietypowe podejście do dyplomacji, bardziej biznesowe, które pewne efekty dało jednak mimo wszystko. No i dostrzeżenie problemu z szantażem ze strony Chin. Niestety pod koniec swojej prezydentury Donald Trump, jak wiadomo, zaczął trochę szurać. To, że szurał z klimatem, to się bardzo szybko skończyło, bo on przyznał klimatologom rację, natomiast szurał z medycyną, trochę szurał z tą pandemią. No i inspirował marsz na kongres, chociaż także później starał się, co zostało niedostatecznie podkreślone, starał się uspokoić tą sytuację, także sam się przestraszył, także to też jest na jego konto dobrze. Niestety wszystko wskazuje na to, i o tym pisze gazeta Independent, angielska między innymi, brytyjska. Ta gazeta nie jest najlepsza, więc nie będę jej tutaj omawiał, ale ten jeden artykuł był ciekawy. To był artykuł taki ze słoniem republikańskim, którego dwóch treserów, jeden treser to jest ten cały, jak on się tam nazywa, Jezus Maria, ten gubernator Florydy, Ron DeSantis. Ron DeSantis ciągnie w jedną stronę, a drugi treser, czyli Donald Trump, w swoją stronę. I w tej gazecie napisano, że te wszystkie takie Hail Jesus świry, one poszły niestety nie do Ron DeSantisa, tylko bazują na Trumpie. Mimo że Trump jest bardziej, wiecie, wywijas życiowy, tak, niż Ron DeSantis, który jest taki typowy Christian z kijem w dupie. Trump przy nim to jest wywijas nowojorski, ale jak się okazało, obecny układ elektoratów wygląda odwrotnie, także to też jest dosyć ciekawa sprawa. No i to mimo, że ten zły bieg Dla Trumpa przyjmuje ten proces cywilny ze Stormy Daniels, tą aktorką porno, którą Trump tam podobno obmacywał. Zły bieg przy no, też inne kwestie. No i dodatkowo jeszcze Trump, jak się okazało, wypaplał kumplom podczas gry w golfa ogólne założenia planowanego ataku na Iran, czyli mówił rzeczy ludziom nieupoważnionym do tego. Ja bym się generalnie do takich rzeczy nie przyczepiał. Pamiętajmy, że mówimy o człowieku, który nie sprawował nigdy żadnych urzędniczych państwowych funkcji, ale więc samo to, że to się zdarzyło, dla mnie nie jest wystarczającym powodem do krytyki, ale sam fakt, że to dotyczyło tak grubej sprawy jak atak na Iran, no to to już jest troszkę <laughs> większy problem. Jednocześnie w naszym kraju, nie wiem czy wiecie, pewnie wiecie, bo zazwyczaj śledzicie takie sprawy. Ja bym wolał, żebyście śledzili trochę inne sprawy, no ale co jest, jest jak jest. Krzysztof Stanowski powiedział, że pewna pani, jak ona się nazywa? Ciągle nie mogę zapamiętać. Mam tutaj sobie zanotowałem. Momencik. Natalia jakoś tam Cichopczyk, czy coś takiego, jakoś tak się nazywała. Natalia Janoszek. Tak, z Cichopek mi się pomyliło. Natalia, tak, i tu jest coś takiego. Sąd zakazał Krzysztofowi Stanowskiemu, publicyście sportowemu oraz kanałowi sportowemu spółka ZOO, no pewnie, że ZOO, że oni tam takie głupoty tam gadają, że muszą być z ograniczoną. Informacji, rozpowszechniania na Facebooku i Twitterze informacji o Natalii Janoszek, aktorce, amatorce i celebrytce i o jej rzekomych zmyśleniach i oszukaniu opinii publicznej w sprawach jej życia i kariery zawodowej. Pojawiło się pytanie, czy to cenzura. Czy sądy, bo sądy raczej wyrokują ostrożnie w takich sprawach, bo jeżeli interes publiczny wymaga inaczej, to raczej, a tutaj stwierdzono, że sąd, że dobro publiczne nie wymaga tego, żeby Stanowski miał prawo mówić o tym, że w sprawie pani Janoszek, że jej indyjska kariera, kariera, którą ona rzekomo zrobiła w Indiach, że to jest nieprawda, bo on mówił o tym, że ona nie zrobiła kariery w Indiach. I kiedy sąd mu zabronił mówić o tej sprawie, to nie wiem, czy wiecie, ale pan Stanowski pojechał do Indii i zaczął się wygłupiać, że jest bollywoodzkim aktorem na zasadzie takiej, że jak nie może dalej rozpowszechniać, że ona rzekomo kłamie, że jest bollywoodzką aktorką, to on będzie zgrywał też bollywoodzkiego aktora na zasadzie, że to jest analogia jakaś. I wiecie co, trochę mnie dziwi, że jemu się tak chce, no ale dobra. W każdym razie w ogóle Stanowskiego mam za takiego, to jest coś takiego, jakby PiS musiał mieć też swojego wojewódzkiego, bo Stanowski to jest oczywiście ta grupa Leśnodorski, Stanowski, Zychowicz, Bartosiak, Do Rzeczy, Ziemkiewicz, ta jedna banda, tak, czyli pisowscy intelektualiści. Że oni też koniecznie muszą mieć swojego Kubę Wojewódzkiego, prawda? I Stanowski to jest właśnie taki Kuba Wojewódzki na miarę PiSu, czyli taki toporny dziadek, który dziadzio, młody dziadzio, który gada tam o tym sporcie, srorcie i o celebrytach i takie głupoty tam opowiada. No i że jemu się tak chce sprawdzać, czy jakaś aktoreczka trzeciorzędna rzeczywiście w tych Indiach coś zagrała, czy nie. No trochę to jest dziwne, nie? To tak jak pamiętam, jak kiedyś ktoś chciał sprawdzać, czy karierę zrobił Bayer Full, rzeczywiście zrobił karierę w Chinach. I wiecie, że mnie to interesowało wtedy, ponieważ mnie to wtedy bardzo interesowało, że te sprawy, ponieważ pisałem wtedy książkę Chiny i Japonia, a Zachód, Historię nieporozumień. To jest książka, którą omawialiśmy trochę z Wrutniakiem, ja także ją mam dwie takie rozmowy jej dotyczące na kanale Chiny i Japonia, a Zachód, Historię nieporozumień. To już jakaś książka, ona będzie punktem wyjścia do, bo ludzie pytają, skąd ja materiały, prawda, mam do napisania takich Chin bez mitów albo Japonii bez mitów. No to wytłumaczę, że ja już o tych krajach pisałem i to grubą książkę, właśnie Chiny i Japonia, a Zachód, Historię nieporozumień. Także spokojnie, jestem wyekwipowany. W każdym razie wówczas interesowało mnie rzeczy pod tytułem, że ludzie wątpili, czy Bayer Full rzeczywiście robił karierę w Chinach. Bo Bayer Full nawiązał kontakt z takim sinologiem, który ich nauczył śpiewania tych swoich przedmiotów, piosenek po chińsku. No i to tam jakoś tak leciało. Waila chingen jingen jai wali kan jai wan. Waila chingen jingen jai wali kan jai wan. I coś takiego. No i tam on mówił, że jak śpiewają wolno, to rzeczywiście Chińczycy ich rozumieją, jak śpiewają szybko, to Chińczycy ich nie rozumieją. W każdym razie, więc oni śpiewali trochę wolniej po chińsku i rezultat był dobry. No i potem mówiono, że bo oni chcieli zrobić, liczyli na to, że sprzedadzą na przykład 60 milionów płyt, bo to się zaczęło od tego, że ten sinolog znalazł ich kasetę na bazarze w Chinach, ale oczywiście po polsku. I on stwierdził, że skoro Chińczycy tego po polsku słuchają, no to może. No i to był generalnie pomysł dobry. Oni sprzedali tam sporo tego. No oczywiście nie zbliżyli się w ogóle do tego, tych planowanych 60 milionów, ale jakąś tam karierkę zrobili. Są zapisy z chińskiej telewizji w Chinach, gdzie <clears throat> jest wywiad po angielsku z tym Sławomirem jakimś tam, <clears throat> przepraszam, Sławomirem jakimś tam od Bayer Fullu. No i to jest, tak? Więc to było. Więc ja przypuszczam, że w sprawie tej pani Natalii Janoszek może być podobnie. Zagrała w jednym, dwóch filmach jakieś małe rulki w Bollywood i cóż, no i po prostu tyle, no, że mówiła o tym, insynuując, że to była jakaś wielka kariera, kiedy to były dwie rulki, no to mogło denerwować pana Stanowskiego, ale obawiam się, że może się okazać, że on będzie musiał jeszcze to odszczekać, bo jednak coś tam w rodzaju karierki było. I to tak mniej więcej wygląda, prawda? <clears throat> No i tyle.